Cześć, Jarek Michalec, jesteśmy w sklepie SportRent w Wiśle. Chciałem Wam przedstawić nowy model Stockli G S, który będzie aktualnym modelem na sezon dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Chciałem Wam opowiedzieć o zmianach, które zaszły w stosunku do poprzedniego modelu. Główną zmianą jest to, że jest zmieniony rdzeń z większą ilością drewna bukowego dla większej stabilności. Jest troszeczkę mniej aluminium w tej narcie dla większej zwrotności, czyli ta narta troszeczkę szybciej wchodzi w skręt. Jest, można powiedzieć, taka bardziej przyjazna dla większości narciarzy. Zmieniła się też szata graficzna, jest materiał, który jest mniej podatny na zarysowania i jakieś zadarcia. Jeśli chodzi o geometrię, to jest dokładnie taka sama. Jeśli chodzi o wymiary nart, dokładnie takie, jakie były w poprzednim modelu. Jeśli chodzi o wykończenie przez fabrykę, to też jest jeden stopień z dołu podniesiona krawędź, osiemdziesiąt osiem boczna krawędź. Wykończenie ślizgu jest na strukturze sportowej. Także te narty też będziemy mieli w naszej ofercie do sprzedaży, jak i do przetestowania. Narty będą dostępne u nas od połowy września. Więcej informacji i ewentualny zakup może być na naszej stronie internetowej nartywisła kropka p l. Narty są już przeze mnie objeżdżone. Różnica jest taka, że ta narta rzeczywiście jest, można powiedzieć, taką nartą bardziej komfortową, w sensie, że mniejszym wysiłkiem wchodzi w skręt, czyli jest troszeczkę bardziej skrętna, nie trzeba jej tak rozpędzić jak starszy model. Oczywiście to są bardzo niewielkie różnice, to nie jest tak, że te narty są zupełnie o innej charakterystyce, ale może być tak, że ktoś, kto jeździł na starszym modelu, chce zmienić na nowszy, poczuje jakąś taką subtelną różnicę. Bardzo narta komfortowa w stosunku do jakby modelu i do założeń tej narty. Bardzo dobre trzymanie na krawędzi i jakby taki spokój w prowadzeniu, taka harmonijne prowadzenie, narta nie drga, nie podskakuje, a bardzo łatwo wchodzi w skręty, bardzo łatwo inicjuje skręty. Także zapraszamy do przetestowania u nas w Wiśle.